Witajcie wszyscy ludzie, którzy oglądają właśnie ten film. No hej, hej! No i jedź! Trochę nie idealnie zrobiłaś tę kanapkę, nie?
Co?
Bo... No ale dobra, nieważne. No co ten dom robi na środku ulicy? Myślałem, że już dawno został no usunięty. Nie! Musi jeszcze być przez jakieś, nie wiem. Do ile. Ale poza tym wszystko fajne, nie? Dobra. No co wy robicie? Mi się to nie podoba, że muszę... No nie wiem. Ona wytrzymuje, a toaleta otwarta. Gdyby co by było, świat by się chyba zawalił, gdyby nie zablokowano drugiego zjazdu, albo nie wiem, to jest jakieś dostawa. Do jasnej, ciasnej. Moje jasne, ciasne. Latające radiowozy policyjne. Nie? Co jest? Rozwaliłem latarnię przypadkowo i było tak, jak się... Trochę nie... Wow, ktoś szuka uwagi. Już mówiliśmy o tym. To ja będziemy powtarzać, bo widzowie związane z głosem znaczy bardziej dłuższy. To chyba wiedzą. A żeby się ruszyć, to nie.
Teraz wyważyłem. No. Co on zrobił? Mam nadzieję, że czegoś się nauczysz. Nie łamaniu przepisów. A ty? Co tu robisz na środku drogi? Ruszaj się stąd. Pom, pom. No co ona robi? Nie mam czasu na czekanie. Chcę sobie, ja patroluję i potem już mogę być, będę mógł wracać do domu. No! Co to auto robi? Pom, pom. Pom, pom. Już chyba... Już ten... O, jakiś... Chyba jakiś pojazd anteny HD jeździ. Nie wiem, czy ta telewizja jest, która zastąpiła ATL rozrywkę, ale nieważne. Może to ja tylko, ja myślę, że bo ten opuściła nadawanie, to pewnie... Wow, ktoś szuka uwagi! G, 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 G. W sumie to już jest brama, a nie chcemy jechać. W sumie wszyscy przesuwają co chcą. Chociaż ostatnie te 5... Co on robi? Chociaż te 5 minut, które były, to będzie na razie to tak nie za bardzo. To tylko jedną próba ukradnięcia. Ale ja nie wiem jak wy, ale jak ja widzę, że jak będzie wyglądać ten, to ja już nie chcę nawet komentować, ile było Dobra, sobie możemy tutaj jeszcze zwiedzić. Sobie szybko tą. Kto tam? Hipopotam.
Ale teraz... A, się pojawiło coś, ale nie widzę. Co się dzieje? Magiczna jest ta brama, ja nie wiem. Jak wiadomo, lepiej już lajkujcie i subskrybujcie. Ja nie będę jakaś ja. Witaj partezę. Ja tu idę. No i? Co dalej? Ruszaj się. Nie! Ja arestuję. <laughs> Arestuję. Ja nie daję do... No co on robi? To w końcu co? Miał on nie być Ja chcę sobie sam to zrobić. Ruszajcie się. Kto się nauczy, nie Będzie chyba. Musi to być jakiś... Co prawda to ja nie wiem już, ile już minęło czasu od ostatniego filmu, ale myślę, że najnowszy wam się też podoba. Ale ja nie wiem, co komu jest podobany jakiś mały odcinek w ogóle. To mi przypomina jakąś ścieżką rowerową. Oj, trochę coś uszkodziłem, ale nie przejmuję się. Czemu te banany w ogóle leżą na chodniku i wszędzie chyba. I nie może nikt posprzątać. Dobra, pojedziemy jeszcze do elektrowni 5G. Chyba miejsca, gdzie wydaje mi się, że coś jest, że jeżeli się włączy te trzy takie elektrownie 5G, to pewnie się ześpi jakieś trzy UFO. I dwa mniejsze, i jeden większy. Czy mi się... Ale w ogóle to Sangoa kiedy nie widzi tego może na własne oczy, ale wątpię, że w 2000... Ale myślę, że jakby się pojawiły, to pewnie by zniszczyły cały świat, pewnie by. Cały świat by zniszczyli. Co to miało znaczyć? Wiesz, lepiej. Wiesz co? Dostajesz jedną torturę stworzoną przeze mnie.
No. Było lepiej nie robić przeboi. Zimno. Lepiej nie było wsiadać do auta. To nie twoje auto. Kto to? No ja tego nie mogłem na pewno. Może nie wiem, że i tak ten świat może być ostatecznie. Znowu! Nie chce mi się w ogóle was. Nie wiem, co czy się wam przychodzi do głowy, żeby kopać ludzi. I mnie oczywiście. Ci ludzie to są coraz dziwniejsi. Dzieje się coraz dziwniejsze rzeczy. Moim zdaniem to ten kanał nie jest jakiś bardzo. Czemu ktoś w ogóle coś się wyrzuciło automatycznie? Nie wiem. Ale już mam za kilka sekund. Mogę już będę mógł wracać na posterunek i gdy zajdę, to mogę już zakończyć pracę. A na razie już zakończę. Muszę wracać na komisariat. Trochę głupie zawracać na moście, ale nie wiem, powiedzmy, że nie chciałem jechać tam. No znowu, co prawda prawie byśmy jechali tam, gdzie wcześniej, ale no. W sumie przez... Ale poza tym w przeciwieństwie do innych tam dziąków nie jest on jakiś bardzo skombinowany.
Dobra, jak przestygnie, to sobie możesz to wypić. Na razie to jest mega gorące.
W sumie to taka... Kurde, znowu muszę zmienić bieliznę. Ale... No dosłownie. Znowu! Wiecie, co mówi? Dobra, został chociaż jeden uratowany przed kopnięciem. Spodziewałem się jakichś bardzo dziwnych rzeczy. Uwaga, czyli chodzi ci o po prostu powiedzenie uwaga, czy chodzi ci uwaga z programu TVN, który się zawsze rozpoczynał o 11:30? Codziennie oczywiście. Jak śmiesz! A wiesz, co najbardziej ja nie lubię? Że pojazdem to bariery się nie poruszają. A nawet jak będzie się to nie wiem. Dobra? Kopnę i sobie po prostu poliżej i zostawcie drzwi.
Już nie chce mi się. To. Ach. Jak widać, więźniowie z Angola są widoczni. I dobrze, że są w więzieniach, bo co tu się dzieje z tymi studzienkami? O hejka! Ej, już chyba machałeś. Co się dzieje, to już nie wiem. Nie wiem, co w ogóle. Nie wiem, dlaczego pracownik co jeśli jakby wypił 300 wódek, ale niestety już ja już zakończyłem swoją pracę, więc nie mogę pomóc. Może kiedyś indziej. Może kiedyś indziej to pokażę. W ogóle chyba komuś chodziło o jakieś chyba nieprzycze rzeczy. Przejdźmy do innych. W ogóle wiadomo, że te domy mam umieszczone w ogóle w różnych miejscach, więc domy mogą być w różnych lokalizacjach wybrane. A po drugie, już zaległości, co to ma być za film, to nie ma znaczenia. Mam wrażenie, że widzom wam się spodoba i mam nadzieję, że już zostawiliście łapkę w górę i subika, tak. No, za rangą i tak to nie zależy. My, bo gdyby ten pies udawany nie był, to pewnie by lepiej wyglądało. Dobra, do widzenia wszystkim ludziom, którzy oglądali ten film. W przeciwieństwie do innych filmów, on się też tak nie za bardzo różni. Ale poza tym, do widzenia.